Cześć, witam Cię w miejscu, gdzie zaczyna się prawdziwa przemiana. Nie zapomnij subskrybować i obserwować mojego kanału, aby codziennie otrzymywać nowe afirmacje i wsparcie w swojej transformacji. Gotowy? Zaczynamy! Powtarzanie afirmacji, szacunek do samego siebie jest następstwem dyscypliny. Działa tak, gdy codziennie dbasz o swoje małe zadania i dotrzymujesz obietnic wobec siebie, uczysz mózg, że można na tobie polegać. Wtedy naturalnie rośnie poczucie własnej wartości i szacunek do siebie staje się codziennym odczuciem, nie tylko słowem. Szacunek do samego siebie jest następstwem dyscypliny. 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 Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję. Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję. Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję. Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję. Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję. Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję. Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję. Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję. Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję.
Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję. Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję. Na tym polega właśnie życie, że robię to, na co nie mam ochoty. Na tym polega właśnie życie, że robię to, na co nie mam ochoty. Na tym polega właśnie życie, że robię to, na co nie mam ochoty. Na tym polega właśnie życie, że robię to, na co nie mam ochoty. Na tym polega właśnie życie, że robię to, na co nie mam ochoty. Na tym polega właśnie życie, że robię to, na co nie mam ochoty. Na tym polega właśnie życie, że robię to, na co nie mam ochoty. Szacunek do samego siebie jest następstwem dyscypliny. Szacunek do samego siebie jest następstwem dyscypliny. Na tym polega właśnie życie, że robię to, na co nie mam ochoty. Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję. Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję. Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję.
Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję. Na tym polega właśnie życie, że robię to, na co nie mam ochoty. Jestem człowiekiem, więc mam problemy. Jestem człowiekiem, więc mam problemy. Jestem człowiekiem, więc mam problemy. Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję. Szacunek do samego siebie jest następstwem dyscypliny. Na tym polega właśnie życie, że robię to, na co nie mam ochoty. Wszystko sprowadza się do tego, czy zrobię to, co trzeba, niezależnie co myślę i czuję.
Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja.
Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Szacunek do samego siebie jest następstwem dyscypliny. Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja. Jesteś gotowy, żeby zmienić wszystko, ale nie sposobu, w jaki myślisz. Dlatego bez przerwy robisz siebie w chuja.